Siema. Moi drodzy, dzisiaj mamy niesamowitą wyprawę. Za kamerą Bartek, którego już widzieliście, zbiłem z nim pionę. Teraz jedziemy po dwóch innych osobników, z którymi będziemy trenować. No jest w planach dzisiaj kozacki tren, na Go Jumpie oczywiście. Będzie dynama, będzie statyka, będzie wszystko, co się da. Widzimy się jeszcze, tak jak mówiłem, z dwoma innymi osobami, z dwiema innymi osobami i jeszcze będzie trzecia już na miejscu. No i przygram, myślę, coś fajnego. Zobaczycie, jak to będzie wszystko latać. Dzisiaj w planach jest 540 z mojej strony. Wiem, że inne osoby też mają coś kręcić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Widzimy się już na miejscu. Nagram wam jakieś jeszcze fajne przebitki. Oczywiście filmik jest pay-per-view. Ja będę przypominał pod koniec, żebyście nie zapomnieli i oglądali za darmo. Ale łapeczka, subik, komentarz i dzwoneczek oczywiście. Bez dzwoneczka nie wiecie, co się tutaj dzieje. Także zapraszam was do oglądania i lecimy. Polecimy sobie z grubym treningiem. Mogę tą maseczkę teraz zdjąć, żebyście mnie lepiej słyszeli. Zawsze mamy taki rytuał, można powiedzieć, przed treningami, że lecimy sobie po Red Bullka i po Marsa. Mars jest po to, żeby no, grawitacja inaczej działała na tym treningu, nie? No a Red Bull to wiadomo, żeby delikatnie kopnęło. Więc zobaczymy, co dzisiaj będzie. Ten człowiek dzisiaj ma w planach zrobić 3 razy 540 chyba.
No.
Tak mi się wydaje. Zresztą już raz to zrobił chyba, tak?
No, dwie na pewno kręciłem.
Dwie zrobił. Dwie zrobił, ale zobaczymy dzisiaj, może siądą 3. Ja mam w planach jedną, jakbym zrobił jedną, to by było dobrze. I przypominam jeszcze raz pay-per-view, odcinek oczywiście.
Area. Public health is dependent on bodies of the deceased being burned. You must notify the health department immediately if you have a plague victim in your home. Under no circumstances should you gather publicly. In view of the dire emergency that exists, I intend to
State of emergency. They're coming. Get to your battle stations. Bring in heavy artillery!
We're losing control, goddammit!
Jak się czujesz?
Fatalnie, ale idziemy za tydzień, to kręcimy.
Ile zrobiłeś? Ile zrobiłeś 540?
14 prób.
A udanych?
<laughs> Ani jednej, dobra.
Tyle ile ja 3 szóste dzisiaj. Robi to teraz, robi.
No tak jest!
Dobra, wpadliśmy na zajebisty pomysł z racji, że kończymy powoli trening, polecimy sobie teraz challenge. Challenge będzie polegał na tym, że ścigamy się w staniu na rękach, w chodzeniu na rękach tak naprawdę. I wymyśliłem coś takiego, że będzie to w formie wygranego i przegranego, czyli jak ja jestem wygrany, to przechodzę do następnego etapu i rywalizuję z kolejnym zawodnikiem. Pierwszym zawodnikiem będzie Kuba, z nim będę rywalizował. Także zaczynamy batelek numer 1. Let's go. Meta jest tutaj, to jest właśnie ta paraletka.
Tak, tutaj będzie meta.
My przechodzimy stamtąd i ścigamy się dotąd.
Dokładnie gdzieś stąd.
Sprintować, żeby
Dobra.
I teraz tutaj.
O, proszę.
Ale miazga, ale miazga.
O, i tutaj już prawie do mety dochodzi. A gdzie jest Kuba? Dopiero tam. Tak jest, mamy zwycięzcę tutaj, proszę bardzo.
Ale szybko chodzi.
Dobra, jakimś trafem wygrałem pierwszą battle.
Udało się tutaj z Kubą.
Ale tu jest potencjał, szczególnie wzrostowo, bo Street Workout lubi taki wzrost, więc obserwujcie go. Tutaj podam twojego Instagrama, będzie ok. Teraz leci Karol kontra Bartek, zobaczymy. I zwycięzca leci batelka ze mną. Let's go. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, piona. Tutaj mamy zwycięzcę poprzedniego batelka. Leci teraz ze mną, zobaczymy, kto będzie lepszy. Powodzenia.
Dokładnie.
Powodzenia. Gotów? 3.
O, ale tutaj sprint.
Tak jest, gratuluję. Piona.
Także taki challenge'ik na koniec. Za chwilę możemy pomyśleć jeszcze nad takim siłowym challenge'em dla obydwu panów i dla kameramena. Także zobaczymy. Challenge numer 2. Będziemy się podciągać, z racji, że mamy sterane bareczki i no push jest już mocno przejebany, więc polecimy sobie teraz podciągnięcia. Każdy będzie wchodził na drążek i podciągał się maksymalną ilość razy tak naprawdę. Na pierwszy ogień polecę może ja albo któryś z uczestników, nie wiem, zależy, kto będzie chciał. Także możecie obstawiać, kto wygra ten contest, można powiedzieć. Let's go!
Kameraman nie chciał wziąć udziału w challenge'u. Nie wiem, bardzo mi przykro, ale trudno. W ogóle jak światło? Jest git?
Dobrze, jest git. Łapa siedzi.
Jest dobrze.
Rewelacja.
Okej. Wielka piona dla was za challenge'ik. Naprawdę było zajebiście. Nie wiem, kto wygrał, <laughs> szczerze. Nie no dobra. Ja miałem 26 powtórzeń, ty miałeś 21 powtórzeń.
Chyba tak, no.
Ty miałeś ile?
No kurwa, nie liczyłem.
I jeszcze policzymy to w filmie jeszcze, ale i tak mega szacun.
Koło 12, 13 chyba.
To było 12. Ogólnie wszyscy tutaj, może bym powiedział lepiej nikt nie ćwiczy tutaj bazy. Lecimy tylko statykę, więc... Dobra, teraz Instagramy. Chodź, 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 bo Instagram ci ucieka. Tu jest Instagram.
Mój Instagram ucieka, oczywiście.
Kamermana.
Instagram. Instagram. Instagram i Instagram. Wpadajcie tam, wszędzie jest dobry content, chłopaki dobrze robią. O, to będzie sztos. Clean. Mamy to.